各位主內嘅兄弟姊妹，我叫 Pierre 亮，
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, jestem Pierre Leong, Leong Sitong.
我想喺處向大家介紹一下我喺默主哥 耶
Chciałbym podzielić się z wami moimi doświadczeniami w Medjugorju.
喺零四年嘅七月份，我又從香港一齊出發。
Wyjechałem z grupą z Hongkongu w lipcu dwa tysiące czwartego roku.
我 嗰一刻感覺到好特別，
Kiedy przyjechałem tej nocy, od razu poczułem coś wyjątkowego w tym miejscu.
感 覺 到要進入一個新 嘅
Poczułem, że wchodzę w nowy, w nowe zjawisko.
四夜喺默主哥耶經過
W Medjugorju spędziłem trzy cztery dni, codziennie uczestniczyłem w programie parafialnym, trzy godziny modlitwy, w tym różaniec, msza święta, adoracja i konferencje związane z tą pielgrzymką.
每日參加 堂慶嘅活動啦，彌撒、研究啦、玫瑰經，
Kiedy trzeba było odjechać faktycznie, to chciałem zostać dłużej.
有朝拜聖體，亦都參加朝聖團所安排嘅講座，咁就要走啦。二，
Do domu ze sobą przywiozłem książkę Módlcie się sercem.
所以我 返嚟嘅時候，我手上有本叫做
Przeczytałem jeden z punktów. Utwórzcie w domu mały ołtarzyk. Potem modliłem się przed tym ołtarzem.
邊 度佢有個題，
Codziennie po kolacji zamykałem się w pokoju i zacząłem się cicho modlić.
夜晚黑 喺 屋企裏邊建立一個
Pewnego razu podczas modlitwy poczułem w sercu wezwanie, by uklęknąć przed krucyfiksem.
靜靜嚟做祈禱。晚黑嘅時候食完飯，閂咗道門，咁樣靜靜地祈禱。有喺祈禱嘅當中，
Zastanawiałem się, pytałem sam siebie, czy naprawdę powinienem to zrobić.
感覺到對向十字架，
W końcu uklęknąłem. W chwili, gdy uklęknąłem, poczułem, teraz naprawdę należę do Boga.
我猶豫，
Nagle poczułem, że moje serce mięknie.
但係
Wydawało mi się, że moje serce nie jest tak twarde jak wcześniej.
下跪嗰一刻，
Moja żona powiedziała mi później, jak to się stało, że się zmieniłeś? Co cię zmieniło?
下跪嗰一刻，
Nie wyglądasz już tak samo.
我覺得我個心突然間軟化咗，我唔再係好個心唔再係咁硬。太太過後見到我，點解你變咗嘅？點解你唔同咗嘅？誒，我哋嘅工人亦都係同太太私下先生，
O tych samych zmianach rozmawiała nasza gospodyni z żoną. Wygląda na to, że zmienił się szef.
我每日都會睇一睇本，
Codziennie czytam fragment książki Medjugorje lata dziewięćdziesiąte.
我發現每每一段聖母嘅信息都講祈禱，祈禱。
Zauważyłem, że modlitwa jest zawsze wymieniona w każdym orędziu.
我開始注意到
Módlcie się, módlcie się, módlcie się. Zauważyłem również w jednym z fragmentów Wzgórza Objawień jest miejsce modlitwy.
聖母山裏面係一個祈禱地方，
Kryżewac to także wysokie wzgórze, na którym możemy zbliżyć się do Boga i modlić się.
十字架山亦 都係呢 個天主一個高山，一個祈禱嘅地方。
Och, jakże tego nie zauważyłem poprzednim razem.
咦？點解啊？我冇注意到嘅。香港啊，
Podczas pielgrzymki kilka razy wspiąłem się na Podbrdo i raz na Križevac, ale wspiąłem się tak, jakbym szedł na spacer.
或者唔當然十字架山，但 係我係好似去旅行咁嘅心情，我忽然
Teraz odkryłem, że coś przegapiłem, coś przeoczyłem.
錯失咗一啲嘢，我錯過咗一啲嘢，
Muszę jechać jeszcze raz.
唔得，
Muszę znaleźć to, co przegapiłem, coś, czego jeszcze nie doświadczyłem.
揾翻我揾唔到嘅嘢，體會唔到嘅嘢。所以零四年嘅十二月，啊，我再次跟住 Michelle 佢哋嚟咗默主哥耶，咁啊，亦都有講座
Pojechałem więc ponownie do Medjugorja w grudniu dwa tysiące czwartego roku z grupą Michelle.
嘅時候，聽解釋，
Wysłuchaliśmy konferencji. W swojej konferencji Claire Marie mówiła o sakramencie pojednania.
就係聽到呢個修復啊誒過程，我
Poczułem w sercu bardzo wyraźny głos, proszący mnie o wyznanie jednego grzechu.
要去辦啊，個根本
Moja odpowiedź brzmiała: to nie jest grzech.
我聽見，唔係呢個唔係罪嚟嘅，咁點 會係
Jak to może być grzechem?
跟住我話好啊，好啦，好啦，我去辦告解，我要
Ale zaakceptowałem to. Zamierzam wyznać ten grzech.
領咗聖體嗰一刻返到位
Po spowiedzi poszedłem do Komunii Świętej. Przez kilka następnych dni płakałem przy każdej Komunii Świętej.
之後，我每次
Po powrocie do Hongkongu to samo trwało przez kilka miesięcy, w sierpniu i we wrześniu, a zaczęło się to od tej szczególnej spowiedzi.
返到香港八月直至到嗰日我辦完告解，啊呢個咁特別嘅告解之後，領到聖體，呢個眼淚就冇再發生過。
Aż wreszcie pewnego dnia przestałem z tego powodu płakać.
好奇怪，將我洗乾淨，
Bardzo dziwne.
聖母
Matka Boża mnie oczyściła.
將我同魔鬼
Matka Boża zerwała mój związek z diabłem.
一刀切斷。
今日往後嗰幾日，我都會坐喺度繼續。
Kontynuowałem czytanie książki Medjugorje lata dziewięćdziesiąte
我發覺呢個有個小團體
i odkryłem, że Matka Boża ma małe wspólnoty, grupy modlitewne.
叫做 祈禱會，所以咧，我翻嚟翻到嚟香港之後，
Tak więc po powrocie do Hongkongu
將呢個祈禱會，
nosiłem w sercu pomysł grupy modlitewnej.
嗯，我覺得祈禱會要
Uznałem, że grupa modlitewna powinna pomóc wszystkim zachować ducha Medjugorje.
翻嚟，第一 佢應該要有翻嗰種嘅氛圍，三個鐘頭嘅祈禱，
Trzygodzinna modlitwa, która musi obejmować adorację Najświętszego Sakramentu.
聖體。之後我要揾神父同我去，
Znalazłem księdza, który jest moim bardzo bliskim przyjacielem.
神父朋友，學，
Ojca Pedro Ho.
所以我就喺呢個咁嘅
Przyjechał w ostatnią sobotę maja dwa tysiące piątego roku i odbyliśmy pierwszą trzygodzinną modlitwę.
最後嘅星期六，三小時嘅祈禱
Godzina różańca, godzina mszy świętej i godzina adoracji.
就靈功聖體啊！我哋唱
Śpiewaliśmy pieśni medjugorskie z kościoła świętego Jakuba. Nasza grupa modlitewna zawiązała się więc w czerwcu.
六月開始啊，
Każdą sobotę
都有祈禱會啦。於是
dziś i istnieje do, i istnieje do dziś i spotyka się w każdą sobotę.
我覺得我得到呢一份嘅福氣，得到呢個嘅皈依，係值得讓更多嘅人去感受到嘅。所以，我向我嘅
Czuję się pobłogosławiony, by mówić ludziom o moim nawróceniu, aby oni również mogli tego doświadczyć.
我嘅妹，
Zacząłem od mojej najmłodszej siostry Celine i zaprosiłem ją również do Medjugorje.
我叫我嘅
Od lat nie była w kościele, przyjechała ze swoją córką Nicole.
佢阿媽亦都有呢個份
Kiedy to zrobiły, wróciły, obie nawróciły się.
去聖堂。
Zadzwoniłem też do mojej drugiej młodszej siostry, Luizy, która mieszka w Kanadzie. Od razu się zgodziła i pojechała do Medjugorje.
咁佢又去咗。
Luiza opuściła kościół ponad trzydzieści lat temu. Zadzwoniłem też do mojego siostrzeńca Dominika. On i jego żona Stefani pojechali tam i nawrócili się. Potem zadzwoniłem do mojego szwagra, który jest ojcem Dominika, który również pojechał do Medjugorje. Potem przyjął chrzest.
好返唔夠一個禮拜，
Podczas jednej z moich podróży służbowych wspomniałem o Medjugorju mojej księgowej. Tak bardzo chciałem, żeby pojechała.
然後佢同埋佢先生，
Od razu przyjęła i odbyła pielgrzymkę ze swoim synem w następnym tygodniu. Jej syn wrócił do domu, przeszedł na katolicyzm i przyjął chrzest. Później księgowa wraz z mężem również nawróciła się i ochrzciła. Moja żona po raz pierwszy pojechała do Medjugorje w roku dwa tysiące siódmym.
誒，
Nie doświadczyła żadnego nadprzyrodzonego cudu.
誒聖母山，因為佢行路唔方便，所以直接可以喺
Nie mogła wejść na wzgórze objawień z powodu trudności z nogami.
祈禱。
Mogła tylko modlić się przy Błękitnym Krzyżu.
感覺嚟就好似好似耶穌帶埋
W tym miejscu miała wrażenie, że jest z Jezusem i Jego uczniami na górze Tabor.
到咗
Wielkie błogosławieństwo. Tego doświadczyła w Medjugorju.
返咗嚟之後，
Kiedy wróciła do Hongkongu, powiedziała mi, że czytając Biblię może teraz zrozumieć pewne rzeczy, których nigdy wcześniej nie rozumiała.
佢話佢覺得呢個聖神係幫佢開始喺
Zdała sobie sprawę, że Duch Święty otwiera jej umysł.
見到月亮跳舞，太陽轉色啊！
Nigdy nie doświadczyłem żadnego nadprzyrodzonego cudu w Medjugorje. Nigdy nie widziałem tańczącego księżyca, słońca zmieniającego kolory, ale widziałem wielu ludzi nawracających się.
默主哥耶，
Widziałem w naszej grupie modlitewnej, że początkowo tylko kilka osób pojechało do Medjugorje, ale później większość naszych członków pojechała do Medjugorje.
未去過默主哥耶嘅感染啊，得到歸依，
Na ludzi, którzy jeszcze nie byli w Medjugorju, mogą wpłynąć ci, którzy byli. To są cuda, które widziałem. Te cuda są także owocem naszej modlitwy.
得返嚟嘅。
祈禱係變咗
Modlitwa stała się częścią mojego życia. Matka Boża prosi nas o trzy godziny modlitwy każdego dnia. Modlę się trzy godziny dziennie. Chodzę na mszę świętą, czytam Biblię, odmawiam od jednego do czterech części różańców, jeśli to możliwe.
經啦，
Poszczę i spowiadam się. Wiem, że Matka Boża prosi nas o to,
守齋啦，
aby nasze dusze zostały zbawione.
呢啲我覺得都係
Największym życzeniem Matki Bożej jest, abyśmy po opuszczeniu tego świata mogli pójść do nieba.
救自己嘅靈魂。聖母
Mam to pragnienie, ale aby je zrealizować, potrzebuję miłosierdzia Jezusa.